Nazywam się Małgorzata Pławecka, jestem instruktorem w klubie Fit Lady. Uprawnienia instruktorskie posiadam od 2008 roku. W klubie pracuję od marca, prowadzę zajęcia BPU, ćwiczenia kształtujące mięśnie brzucha, pośladków i ud, a także Latino Dance, skupiające głównie kształtowanie wydolności fizycznej organizmu.
Nazywam się Magdalena Piwowarska, jestem instruktorem fitness od 3 lat, z wykształcenia jestem fizjoterapeutą. W klubie Fit Lady pracuję od stycznia, prowadzę treningi obwodowe oraz zajęcia dodatkowe, pilates, zdrowy kręgosłup i
Nazywam się Joanna Gil. Z fitnessem związana jestem od 3 lat. Studia skończyłam na Akademii Wychowania Fizycznego. Trening obwodowy prowadzę od stycznia 2012 roku. Prowadzę również zajęcia latino, zajęcia BPU brzuch, uda, pośladki, a także nowe zajęcia kick and jump.